Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Fortnite'a, a dzisiaj będę miał tylko loot z pociągu. Oby tam nikt nie poleciał na ten pociąg, bo no tego lootu tam za wiele to nie jest. Tam są cztery skrzynki, te małe i jedna duża, która się regeneruje, więc muszę tam szybko dolecieć, biorę skrzynkę i zabijam chłopa, którzy tu przylecieli. Nie, są skrzynki, już się bałem, że ich nie ma. Banana mam. Nie ma pompy. By pompa była. O, pompa. Czemu jestem tak nisko? O, dobra. Co to jest? Jakiś laser i biegaj. Nie. Dobra, hakuję skrzynię i walę do chłopa. Chłopy będą obok. Chłop jest? Nie, to jest jakiś słup. Tu są chłopy. Chłop czy to jest bot? A to są boty. Mnie nie ma. Co to są za maruderzy? Jacyś maruderzy tu są. Dobra, skrzynia się otwiera i lecę stąd. Dawaj, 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 dawaj. I pam, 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 pam. O, nic tu ciekawego nie ma. Biorę małe potki. Piję dużą potkę, biorę apteczkę i uciekam stąd. Albo jeszcze pojadę, bo gdzie tu mogę się zatrzymać? A królewskich korkach się zatrzymam. Albo już nie, w sumie tam pójdę. Bo te korty już. Stacja, stacja! Proszę wysiadać! Dobra. No i to jest żart. Zawsze, jak nagrywam odcinek z challenge'u, że nie mogę ze skrzynek brać itemów, to mi wypadają jakieś same dobre rzeczy z tego, ze skrzynek. O, nagle pompa niebieska se leży na samym środku. Tu zaraz wyskoczy mi coś złotego. O, tu akurat nie popisało się. No ale o, tutaj na przykład leży duża potka, tam wcześniej też już dwie duże potki.
Tu jeszcze jest. O, tu jest coś. O, pistolet to akurat najlepsze, czy to nie jest. No ale same dobre rzeczy mi wyskakują, jak nagrywam odcinek. Dobra, biorę motor i lecę chłopów zabijać. Tu chłopów widziałem, jak lecą na karkołomne koleje. Albym walnął to drzewo. Dobra. Walnę, walnę. W grób komuś walnę. No nie umiem prowadzić tym motorem. O, skrzydła i kara. Ja nie mogę. Dobra, teraz. Zanim ja tu przyjechałem, to oni pewnie się wszyscy tu pozabijali. Chłop, który tu został sam, spadł z wysokości. I nie ma nikogo. No, zgadłem. Bili się. No i nie ma nikogo. To lecę dalej. O, tam na tym ktoś jest. Zostawił Cerbera. Tam lecę. Albo nie, on żyje? Nie wiem już. Albo... Nie no, nie rusza się, to chyba nie żyje. Tam medalion jest po prostu. O. Oj, zahaczyłem. Dobra. O, jest, wzięli medalion, czyli tam nie ma Cerbera, tylko chłopy są. Tu gdzieś przede mną już będzie ten chłop. W moją stronę się kieruje. Stop, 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 tu. Do krzaka. Motor wywalał. I do krzaka. A, on ucieka, ten chłop. W drugą stronę. Dobra. Tu już kiedyś zaczyna się ta... O, tu już zaczyna się ta dzika rzeka. Dobra, tu gdzieś chłop będzie.
Nie no, on cały czas ucieka. Czemu on tak ucieka? O, chyba słyszę go. Się bije z kimś. O, widzę chłopa. A nie, to jakieś kość. O. Widzę chłopa, który umarł. O, leży. A, ale karma. Teraz mi ktoś strzeli. A. Oczywiście tu nic nie będę brał. Wezmę sobie tylko materiały i ten, a tak to tak. Kryję to. Nie biorę tego. Zostawiam wszystko stąd. Ja nie mogę, ale żeby tak to zrobić, to nieźle. Gdzie są ludzie? Czyli tak, ludzi nie ma tu, tam, tu ktoś może być. Lecę tam. Jeżeli znowu będą tacy sami ludzie jak tutaj, że on będzie mi tańczył po tym jak go zabiję, no to robię wina. Tu gdzieś, a ja wywalałem tam motor, ojeju. Dobra, biorę tą zakażoną wodę i idę. O, chłop! Dobra, leży. Jakieś może tutaj materiały. O, amunicja. O, już 300 ammo mam do karabinu. Tu może już widać chłopa? Nie, nie widać. Jesteście. O, jest chłop. Jadę po niego. Wchodzi na karkołomne koleje. Dobra, walę nitro. Hop. Dobra. No, nie, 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 nie. Czemu tu jest złota snajpa?
To są żarty. Dobra, tu przede mną będzie ten chłop. O ja. On cały czas ucieka. O! Gdzie to mnie strzela? Skąd to mnie strzelali? Ja się obrócę i zaraz dostanę pum, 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 pum w plecy i tam w lobby. Ziomek jest w środku bunkru. Lepiej dla mnie, walnę piorun mu. Będzie w szoku. Dobra? Jest tu. Co? Dwóch. Jest tylko glut. Oho. Dobra. Wow. Granaty sobie rzucił bratek pod nogi. No i takie fajne rzeczy. Ja niestety muszę to zostawić. Ja nie mogę. Żebym miał dwa medaliony. Dobra, ludzie. Gdzie są ludzie? Ludzie. Gdzie jesteście? Tu jesteśmy. O, tu byłem już. Oj, ziomek. Który tutaj zabrał medalion, który leżał tam. W tym ziomku, którego zabiłem. Tu sobie ktoś tańczy. Na pociągu? Może być? Na pociągu. Tak, to on użył teraz tego sprintu, super.
Hapnę jego auto? O, żeby wiedział, że widać go. Ale bombę dostał. Mnie ze snajperki nie umie trafić, ja już go strzelię z karabinu dwa razy. On udaje, to jest bot jakiś pewnie. Ucieka przede mną. Ucieka przed ziomkiem, który ma zielone bronie. Fajne auto. O, on idzie do medalionu. Oj. On już ma to, co ja. O, ma mityczny pewnie. No, potrąć go. Uuu. Ale kombo mi pociąg zrobił. Nie no, ludzie. Ale piękne itemy tu są. Przecież ja bym wziął pompę i to i ja bym już grę wygrał. O, tam chłopiec chyba. Nie. Czemu ludzie tu nie chcą przyjść? Dwa medaliony obok siebie. Jackpot. Za darmo. Widzicie, nawet strefa się... Strefę wam oddało. Chodźcie tu, ludzie. Czemu ludzie tego nie biorą? Weźcie to, no. Przyjdźcie tu i weźcie. Bierz się i... Bierz się. O, chłop. A to nie chłop, to jest kawałek śniegu. A jak ktoś weźmie te medaliony, to idzie, to leci do odstrzału od razu. O, tu się ktoś strzelał. O, chłopek.
Dobra, podjeżdżam. O, on myśli, że mi ucieknie. Ale bombę dostał. Kotka i myszkę gramy. No, kolejny, który ma złotą snajperkę. A ja co mam? A ja nic nie mam. <clears throat> Tam ludzie pewnie. Wzięli? Nie wzięli tych medalionów. Ja nie mogę. A tam chłopy są. <clears throat> Ludzie nie biorą w ogóle medalionów. Dlaczego? <clears throat> Macie za darmo, to bierzcie. Chłop był gdzieś. O, chłopa widzę. To bot jest. O, chłop. Który trafi się uda. Gdzie są ludzie? Wzięli? Nie wzięli. Ojeju. Gdzie są ci ludzie? Jak strefa ich zaraz je. O, chłop leci. Niemożliwe. Tam chłop jest. Wychyl. O, dawaj. O, plecy. Witaj. Żegnaj. Gdzie jesteś? Zrobię sobie takiego boksa? Nie wiem. Dobra. Czyli chłop nie ma medalionów tak jak ja, ale może mieć złote bronie. Ojej. Tarapaty. O, tu jest! Aj, zabiłem. Nie. Dobra, to na tyle z tego odcinka. Widzimy się w następnym. Cześć!